Obwód kielecki składał się z trzech okręgów: kieleckiego, radomskiego i częstochowskiego. Na czele obwodu stał dowódca i sztab obwodu. W skład obwodu wchodziło 5 dużych partyzanckich jednostek polowych. W sumie jednostki te we wrześniu 1944 roku liczyły około 2800 do 3000 żołnierzy partyzantów. Posiadały one na swym uzbrojeniu przeszło 2000 sztuk broni maszynowej, w tym około 100 sztuk PTR-ów, to jest broni przeciwpancernej. Była to jak na warunki walki partyzanckiej wprost ogromna siła ognia, tym bardziej, że zaopatrzenie w amunicję było bardzo dobre. Dysponowaliśmy także każdą niezbędną do akcji ilością otrzymywanego ze zrzutów trotylu, to jest ładunku wybuchowego. Ponadto podkreślić należy, że posiadaliśmy, co jest w walce partyzanckiej sprawą zasadniczą, dobrze zorganizowaną łączność i to zarówno wewnątrz obwodu, jak i z naczelnym dowództwem Wojska Polskiego po drugiej stronie frontu. Warto dla przykładu wspomnieć, że wielokrotnie wzywaliśmy drogą radiową polskich i radzieckich lotników. Były wypadki, że już w godzinę po wezwaniu pojawiały się na niebie tak miłe naszym oczom wówczas sylwetki szturmowych iłów. Skutecznie niszczyły one wskazane przez nas cele. Nadmienić wypada, iż dwie spośród pięciu brygad Armii Ludowej wchodzących w skład obwodu kieleckiego, Brygada Zwycięstwo i Brygada Wolność, były jednostkami mieszanymi polsko-radzieckimi. Przeważającą część ich składu osobowego stanowili ludzie radzieccy. Walczyli oni w jednym szeregu z naszymi partyzantami. Wielu z nich poległo obok polskich partyzantów na pięknej ziemi kieleckiej we wspólnej walce za wspólną sprawę. Poza tymi jednostkami istniała jeszcze organizacja terenowa AL-u, tak zwane garnizony. W drugiej połowie 1944 roku liczebność sieci garnizonów na terenie obwodu wynosiła około 12 tysięcy osób. Należy podkreślić, że w działalności ruchu partyzanckiego garnizon odgrywał poważną rolę. Powiedziałbym, że stanowił on glebę, z której wyrastał, na której żył i działał ruch partyzancki. Ogółem kieleckie jednostki partyzanckie AL-u wysadziły w tych gorących miesiącach drugiej połowy 1944 roku ponad 130 niemieckich transportów kolejowych. Warto podkreślić, że znaczną ich część zniszczono na ważnej magistrali kolejowej Katowice-Warszawa. Mówiąc o wojskowych efektach działań partyzanckich w minionej wojnie, pragnę zwrócić uwagę na fakt, iż we współczesnej wojnie są one w poważnym stopniu wielkością niewymierną. Podobnie zresztą jak i rola walki partyzanckiej na zapleczu wroga jest z reguły daleko większą, niż świadczą o tym jej bezpośrednio sprawdzalne rezultaty. Spróbuję w sposób bardziej konkretny sformułować swoją myśl.
Otóż jeżeli oddział partyzancki zdołał wysadzić w powietrze pociąg z transportem czołgów, jeżeli w ten sposób zniszczył kilka lub kilkanaście nawet czołgów, to efekt militarny takiego działania bojowego będzie wyrażony nie tylko w fakcie zniszczenia określonej ilości sprzętu wroga. Wojskowy efekt tego działania będzie zawierał się również i w tym, iż zniszczone czołgi nie wezmą udziału w walce, a ściślej tam, gdzie ich udział w określonym czasie był przewidziany w planach operacyjnych nieprzyjaciela. Na froncie bowiem bywa często tak, że nie tylko brak przewidzianego sprzętu czy oddziału, ale nawet jego kilkugodzinne opóźnienie można przemnożyć przez tysiące zabitych oraz przez poważne straty materialne. A zniszczenie torów kolejowych przy ataku na jeden transport powodowało również poważne opóźnienie następnych. A zatem, kiedy mówimy o rezultatach walki partyzanckiej, powinniśmy podkreślić, iż wpływ walki partyzanckiej na rozwój wydarzeń wojennych zawiera się również w tym, że odciąga ona znaczne siły wroga z frontu regularnej walki. W przypadku polskiej partyzantki ludowej miało to znaczenie tym większe, że osłabiało siły wroga na najważniejszym froncie II wojny światowej, na froncie radziecko-niemieckim.